Po głośnej aferze z odejściem Krzysztofa Stanowskiego z kanału sportowego ten zaliczył odczuwalne, ale nie dramatyczne spadki, ponieważ względem poprzedniego miesiąca kanał wygenerował pięć milionów wyświetleń mniej. Tak więc na ten moment forma kanału nie jest w najgorszym położeniu, natomiast użytkownik Twittera o nazwie Wuja Jurek zauważył pewną dość ciekawą anomalię w subskrypcjach kanału sportowego. Nie jest tajemnicą, że kanał sportowy od dłuższego czasu może szczycić się ponad milionem subskrypcji, co bardzo dobrze wygląda przy współpracy z markami. Natomiast jakiś czas temu informowaliśmy Was, że spadki są na tyle regularne, że kanał sportowy może stracić milion subskrypcji w przeciągu kilku tygodni, jednak tak się nie dzieje. Magiczną liczbą jest tutaj liczba miliona pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, bo to właśnie do takiej liczby spadła ilość widzów na kanale i mimo notowanych wcześniej spadków po dziesięć tysięcy nagle ten spadek wyhamował. I kiedy na kanale dochodzi do tej magicznej liczby, w jakiś dziwny sposób kanał pozyskuje dużą liczbę subskrypcji o dziwnych porach i tak jak użytkownik Wuja Jurek podaje, w okolicach czwartej nocy nagle przybyło ponad trzy tysiące subskrypcji. Dość powszechna jest teoria na temat tak zwanej tarczy, czyli zaprogramowaniu kupowania subskrypcji na to, aby te nie spadały poniżej miliona pięćdziesięciu tysięcy. Oczywiście trzeba mieć na uwadze też, że mogą być to pewnego rodzaju korekty zrobione przez samego YouTube'a, które wyglądają na zakup subskrypcji. A ciekawą sprawą jest to, że po nagłośnieniu tych dziwnych wzrostów kanał odnotował z powrotem spadki i ma aktualnie milion czterdzieści tysięcy subskrypcji. Sprawa jest z pewnością interesująca i jest ona przeznaczona dla osób zajmujących się stricte analityką, które to mogłyby potwierdzić bądź wykluczyć którąś z tych teorii. Również trzeba mieć na uwadze, że ciężko uwierzyć, aby tak poważny kanał jak kanał sportowy bawił się w kupowanie subskrypcji niczym Natalia Janoszek. Sami właściciele do sprawy się nie odnieśli. Odniosła się natomiast agencja Storm Media do założenia innej agencji przez influencerkę i streamerkę Kasix. Temat jest dosyć świeży, bo projekt agencji Kasix wystartował niedawno i w założeniu ma być on skierowany do mniejszych twórców, aby ci z kolei mogli zdobywać deale posiadając już od dwóch tysięcy wyświetleń na filmach YouTube czy od dwudziestu pięciu oglądających widzów na Twitchu.
Wielka premiera mojej aplikacji. Zapraszam Was serdecznie, influencerów, do rejestrowania się na stronie i t m kropka media.
Co warto podkreślić, dla Was widzów temat współpracy influencerów jest bardzo rozległy. Tak jak więksi twórcy raczej nie mają problemu ze znalezieniem współprac, tak w przypadku mniejszych twórców temat jest znacznie cięższy, bo firma woli poprowadzić współpracę z jednym większym twórcą niż dziesięcioma mniejszymi. Również często mniejsi twórcy nie posiadają działalności gospodarczej, która jest bardzo istotna w rozliczeniu z firmami. Projekt Kasix ma zagospodarować niszę w postaci mniejszych twórców i zająć się realizacją współprac dla takich influencerów. Jest to ciekawe wyjście dla reklamodawców, bo ci będą mogli przetestować na mniejszym budżecie zaangażowanie konkretnej społeczności. Jednak fakt powstania takiej agencji nie spodobał się firmie Storm Media, która jest jedną z największych agencji marketingowych w Polsce, i postanowili wydać oni oświadczenie, w którym to odradzają współpracę z I T M Media. W oświadczeniu możemy w skrócie dowiedzieć się, że przeanalizowali oni tę platformę i wymienili kilka punktów, które to mają łapać zapisy umów ze Storm Media. Zapisy te to między innymi przekazanie danych osobowych czy instalacja niezweryfikowanego oprogramowania i przy tym drugim na chwilę się zatrzymamy. Wielu twórców swego czasu traciło kanały przez fakt instalowania z lewych deali różnego rodzaju oprogramowania i w ten sposób ich kanał był przejmowany do prowadzenia dziwnych transmisji na żywo. Istotną kwestią będzie weryfikacja reklamodawców przez agencję, bo my twórcy dostajemy bardzo dużo ofert współpracy, które są zwykłym oszustwem.
A mniejszy twórca jest również mniej doświadczony i może się na coś takiego bardzo łatwo naciąć. Agencja wprost odradza współpracę z I T M oraz podkreśla, że zależy im, aby jak najwięcej zysków ze współpracy u nich trafiło do twórców. Sprawę tę skomentował również Boxdel na aferkach.
Trochę to wygląda tak, nie? Jakby wiadomo, no Storm Media nie chce, nie jest to w interesie Storm Media, nie?
Żeby ich influencer dodatkowo mógł sobie czerpać deale skądś indziej, no.
Żeby... Tak, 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 bo wtedy jakby wiadomo, tak, wtedy też stajnia influencerów Storm Media, gdyby korzystała sobie z innych podmiotów dostarczających deale, mogłoby też się kapnąć, że, no, że ta niezależność dużo by im mogła dać, wiesz o co chodzi?
Na własną rękę tak jakby.
Że mogłaby ich uświadomić, że kurde, w sumie jakby mogę mieć też z tego, z tego nie mogę być, nie muszę być tylko skazany na jedną agencję, nie? Nie rekomendujemy nawiązywania współpracy z I T M.
Racja, okej.
W Storm Media niezmiennie stawiamy na partnerskie podejście, przejrzystość rozliczeń i zaufanie. Dążymy do tego, aby jak najwięcej zysków z kampanii naszych klientów trafiało bezpośrednio do twórców. Nowo powstająca malutka firemka Kasix kontra taki moloch jak Storm Media.
Z pewnością wielu twórców może przejść ze Storm Media do I T M, ponieważ Storm Media również obsługuje mniejszych influencerów. Jednak jeżeli warunki współpracy z nimi są takie dobre, to twórca sam zdecyduje, gdzie woli być i gdzie otrzyma lepsze oferty, a sama przejrzystość działania I T M musi być na wysokim poziomie, ponieważ jest to projekt finansowany z funduszy unijnych, a żeby takie fundusze pozyskać, również trzeba spełniać konkretne wymogi. Konkretne wymogi w cudzysłowie spełnił również Kawiak, aby mógł zostać zatrzymany przez polską policję. Swego czasu uciekł on za granicę tak, aby polska policja nie mogła go złapać. Nagrał tam również materiał, w którym mówi, że kończy z YouTube'em i chce zająć się swoimi biznesami.
Od wielu miesięcy, tak po ukończeniu osiemnastki, zauważyłem, że więcej zarabiam pieniędzy poza internetem i gdybym oddał się tylko internetowi i nie robił moich interesów, zarabiałbym niedużo więcej. Może na przykład z internetu bym zarobił pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, bo więcej nie, bo wiadomo, w jednym miesiącu zarobisz sto, w drugim dziesięć i się wyrównuje statystycznie pięćdziesiąt. A w normalnych interesach zarabiam miesięcznie no trzydzieści tysięcy minimum po ukończeniu pełnoletności, bo teraz mam więcej jakby, no mogę robić więcej niż wcześniej. Wcześniej miałem wiele ograniczeń prawnych, rodzinnych i tak dalej.
Jednak powrócił on z wakacji i był najpierw widziany w Niemczech, a potem trafił do Polski, gdzie został zatrzymany przez śląską policję, a nagranie trafiło do sieci.
Policja, policja, stój! Otwieraj drzwi! Otwieraj drzwi!
Jest to moment, na który wiele osób czekało. Widać na nagraniu, że został on zatrzymany przez nieoznakowany radiowóz, tak więc musiała być to zorganizowana akcja, aby dokonać tego zatrzymania. Również o sprawie poinformował Konopski na swoim Instagramie.
Za zaangażowanie w tę sprawę. Tak samo innym twórcom, którzy też to podłapali i nagłaśniali temat, bo wydaje mi się, że bez tego ciężko by było cokolwiek zdziałać. Więc mega fajnie, bardzo się cieszę, bo to jest ogromny sukces, że udało się typa, który był taką tykającą bombą, przymknąć. Jak mieliście z nim jakieś doświadczenia typu, nie wiem, psiknął was gazem, oszukał, czy cokolwiek innego zrobił, to zgłaszajcie się, bo można jeszcze do całej sprawy dołożyć więcej cegiełek i, i no, i dopiec bardziej. Więc dzięki, super, że się udało.
Sprawa była bardzo medialna, tak więc zostały podjęte dynamiczne kroki w celu zatrzymania tej osoby. Ciekawym kontrastem jest to, jak trzy miesiące temu mówił, że zakłada się z Konopskim, że nie zostanie on nigdy złapany.
Największy polski konfidencie. Konop. Idę o zakład. Idę o zakład, że do końca roku nie trafię do więzienia.
Jak widać, zakład prawdopodobnie przegrał i zostaną mu postawione zarzuty, a tych było naprawdę dużo. I pytanie brzmi, jaka zostanie wymierzona mu kara więzienia? Do sprawy odniósł się również wiceminister Piotr Cieplucha.
Policja ujęła to streamerów, którzy znęcali się nad dwiema dziewczynami i uciekli za granicę. Dzisiaj zostaną im przedstawione zarzuty przez prokuraturę okręgową w Katowicach. Myśleli, że są sprytni. Myśleli, że są bezkarni. Myśleli, bo życie szybko udowodniło im, w jak wielkim błędzie się znajdowali. Przez jakiś czas nie wypowiadałem się na temat szczegółów działań podejmowanych przez polskie służby. Czasem, ze względu na dobro toczącego się postępowania, lepiej nie mówić o jego przebiegu. Pytacie mnie też często o to, dlaczego nie odpowiadałem na zaczepki głównego poszukiwanego w tej sprawie. Otóż jest on dla mnie jedynie jednym z wielu hejterów, którzy regularnie mnie atakują. Mam o wiele ważniejsze sprawy na głowie.
Wiele osób życzy również więzienia Boxdelowi w związku z ostatnią głośną aferą. Zamieścił on kolejny materiał na kanale, w którym to odnosi się do wielu oskarżeń i prostuje wiele tematów, w tym między innymi fakt tego, że Boxdel nie pojawił się na całej konferencji zaraz przed wybuchem afery. Jednak według Wardęgi Michał w tej sprawie mocno skłamał.
Dlaczego na gali Fridayowej nie siedziałem z Wojtkiem jako włodarz, tylko wyszedłem jako zawodnik? Nie miało to coś wspólnego z tym, że federacja wiedziała coś więcej? Moi drodzy, w żadnym razie fakt, że nie siedziałem obok Wojtka Goli, nie był spowodowany tym, że federacja chciała mnie już powoli wycofywać. Szczerze.
Dobra, ja zanim obejrzę, to powiem, jaka była prawda. Federacja wolała zrobić tak, bo bali się, że Boxdel wypali z czymś. Bo i tak wypalił nawet jak tam siedział, ale że na przykład wypali z czymś jeszcze jakimś takim, że bo on pod presją nie wie, co gada, nie? I po prostu dla bezpieczeństwa go nie puszczali.
Ciekawą sprawą jest to, że Michał mówi wielokrotnie, że utrzymuje kontakt z Wardęgą, mimo że ten wielokrotnie pokazuje kłamstwa i manipulacje Boxdela, które prawdopodobnie miały też miejsce w tym przypadku. Oprócz odsłaniania kłamstw, Wardęga wypomina też wady Michała na transmisjach, a jedną z nich miał być fakt, że ten chce się przypodobać innym twórcom.
Problem Boxdela i dlaczego tak chyba na... Chociaż ja nie wiem, po co sięga na po używki, ale jego największym problemem jest to, że on bardzo chce imponować innym tym kurwa youtuberkom. I to, że właśnie o, że tu jakieś dziewczyny, może być głupia, byleby tylko była ładna, nie? I taka była, w taki, wpisywała się w taką urodę instagramową. Albo właśnie te ciuchy, że byleby tylko droższe od goli, nie?
Sylwester pokazuje, jak prymitywnymi rzeczami przejmuje się Michał, jak chociażby tym, że stara się mieć droższe ubranie niż Wojtek Gola podczas realizacji nagrań. Przez ostatni miesiąc mogliśmy zauważyć, jak istotna jest dla Boxdela opinia innych ludzi, ponieważ bardzo mocno walczy on o to, aby ludzie myśleli o nim jak najlepiej. I również o tę opinię będzie chciał on zawalczyć na programie u Szalonego Reportera. Tak jak informowaliśmy, za pierwszym razem Michał się tam nie pojawił, mimo umawiania się na sztywny termin z Szalonym.
Byłem zły, oczywiście, że byłem zły, bo najgorszy dla mnie brak szacunku jest nieodpisywanie, umawianie się z kimś, niedotrzymanie tego terminu, ale jak mi Michał napisał, że rodzina tam coś musi załatwić, za, zgasić pożar, okej, okej. To są sprawy, gdzie mówię, może faktycznie i może faktycznie będąc z rodziną nie może odebrać, coś tam się dzieje, to jest zrozumiałe, nie wtrącałem się. I tak trwałem w tym oczekiwaniu, chociaż ostatni kontakt był w sobotę rano. Ja bardzo szanuję swój czas, czas Łukasza, myśmy od czwartku, Łukasz też nie wziął żadnego zlecenia, ponieważ byliśmy w gotowości, że w każdej chwili Michał może przyjechać.
Boxdel zebrał sporą krytykę po tym, jak nie wstawił się na umówione spotkanie i od momentu publikacji filmu na kanale Szalonego ten był z nim w kontakcie, a na ostatnich aferkach zadzwonił do niego i umówił się na kolejne spotkanie.
Jestem na aferkach teraz.
Okej?
Yy, I chciałem też, wiesz, przy widzach powiedzieć, że, czwart- że czwartek aktualny, tak?
Okej. Tak, tak. Czwartek szesnasta, z tego co pisałeś, aktualne. Ja przepraszam, że nie odbierałem, bo widzę też, mam nieodebrane, ale nagrywałem, wiesz?
Dobrze, luz, luz, luz. Dobrze, no to widzimy się w takim razie w czwartek na...
Nie ma problemu i też, żeby wybrzmiało, że jakby od, od, od kiedy publikacji mojego filmu mamy kontakt i to też nie jest tak, że gdzieś tam, że ty od razu się odezwałeś, umówiliśmy się, jesteśmy umówieni, żeby to też wybrzmiało, nie?
Dobrze, dobrze. No to widzimy się w czwartek i gaducha.
Dzięki serdeczne, trzymajcie się.
Cześć, cześć, pozdro.
Papa.
Hej.
Michał poznał już większość pytań, które chciał zadać Szalony. Ciekawą kwestią jest to, czy zaskoczy on Boxdela w jakiś sposób, przygotowując inne pytania, czy też będą to te same pytania, które pojawiły się już wcześniej, a na nie prawdopodobnie Boxdel bardzo dobrze się przygotował. A wiele kwestii sprostował też na swoim kanale, gdzie miał dogodne i komfortowe warunki, aby każdy argument dobrze ubrać w słowa. Poruszył on chyba najbardziej wrażliwy temat, czyli rzekome przekazanie mieszkania dla Olciak dziewięć trzy.
Wyjaśnijmy teraz kwestię tego mieszkania, bo chciałbym, żeby to wybrzmiało. Rozumiem, że w swojej karierze zrobiłem wiele potknięć, przez co łatwo się wierzy w takie rzeczy. Łatwo się wierzy, że ktoś robi jakieś fejkowe akty notarialne, ktoś coś powie, bo usłyszał, ale pamiętajcie, że to jest tylko słowo. Jednak Widzowie, mam akurat tutaj, w przypadku tego mieszkania, całkiem logiczne wyjaśnienie, dlaczego totalnym nonsensem byłoby kupowanie mieszkania dla Oli. Mamy sytuację, w której wszystko, co było pomiędzy mną i Olą, jest w rękach Konopa. Posiada to również prokuratura. Jaki sens byłoby w takim razie kupowanie jej mieszkania lub straszenie? Żebym jeszcze bardziej jebane? Po co? Co by mi to dało? Chyba tylko straciłbym pieniądze. To byłby tylko, nie wiem, cios w mój portfel tak naprawdę.
Michał również odniósł się do kwestii aktu notarialnego, w którym widnieje kompletnie inne nazwisko niż Boxdel posiada. Oraz fakt podawania nazwiska z domu dotyczy zazwyczaj kobiet, które wyszły za mąż i nie jest to praktyka stosowana przy mężczyznach.
Ostatnio na pewnej stronie pojawił się akt notarialny, gdzie pisze, że Olka dostała ode mnie darowiznę w postaci mieszkania. Nie uwierzycie, ale napisali do mnie redaktorzy naszych ulubionych brukowców. Nikt nie weryfikował tego, że w tym akcie notarialnym pisze, że jestem z domu Gralski. Jaki Gralski, kurwa? Z tej strony Buxton Gralski, deweloper mieszkań w Warszawie. Już abstrahując od tego, że nie mogę być z domu Gralski, bo mam na nazwisko Baron, to najbardziej rozwaliło mnie to, że ludzie serio uwierzyli w ten akt.
Tak więc według Boxdela akt ten to zwykły fake, a sam Michał nie przekazał żadnego mieszkania. Jeżeli jesteśmy już przy temacie mieszkań, to warto opowiedzieć o historii, jaka przydarzyła się bratu Takefuna. O G Kuba, bo taki ma nick jego brat, jakiś czas temu wyprowadził się do wynajmowanego mieszkania i co warto dodać, prowadzi on również transmisję na kanale Twitch. Jednak ostatnio zdarzyła mu się nieciekawa sytuacja, bo właściciel wręcz wymusił na nim wyprowadzenie się z mieszkania, mimo że wszystko według niego było w porządku.
Chcę tam mieszkać, bo jak ktoś mnie w mieszkaniu nie chce, to ja tam nie będę. A ja mówię, stary, no tak to nie działa, mówię, zrób tak jak ci mówię i nie kombinuj. Na dobre ci to wyjdzie. Facet mi się nie chciał przyznać, ale w końcu przyznał mi się po dziesięciu minutach rozmowy, że w sumie to do niego ziomek przyszedł, położył mu kartkę na blacie i powiedział tak. Słuchaj, bo ja nie mam czasu i mi się, mi się, mi się nie chce tutaj siedzieć, podpisuj mi to wypowiedzenie, ja wychodzę. A Kubuś się zestresował i podpisał. Jak mi o tym powiedział nagle po dziesięciu minutach, a za nie mówiłem i mówię, k***wa, to ty do mnie dzwonisz. Mówię, po co ty do mnie, człowieku, dzwonisz i prosisz mnie o radę, jak wziąłeś i podpisałeś, k***wa, jak debil kartkę, którą nawet do końca nie przeczytałeś? To co ja mam ci teraz wyczarować niby? On mówi, no ale ja się zestresowałem. Mówię, no zajebiście. Mówię, tak jak się zestresowałeś, to teraz sobie pod mostem mie- mieszkanie musisz urządzić. On mówi, no nie no, wiem, że głupio postąpiłem. Ja mówię, no to zajebiście, że wiesz. To powodzenia w szukaniu mieszkania.
Ciężko określić, jak wyglądało to od kuchni i jaki był przebieg całej sytuacji. Niemniej jednak brat Takefuna uległ emocjom i stwierdził, że z mieszkania się wyprowadzi. Istotną kwestią jest to, jak wyglądała umowa pomiędzy nim a właścicielem i czy był w niej zapis umożliwiający podjęcie takiego działania.